Wyobraźcie sobie, że Polska to statek. Przez lata dryfował, ale płynął. Aż nagle ktoś przejął ster. Zabrał się za burzenie pokładu, przewiercanie kadłuba i rozdawanie kapoków. Tyle że obcym. A potem ten sam człowiek mówi: ten statek tonie, musimy oddać go Niemcom. W 2015 roku Polska miała 850 miliardów długu publicznego. Dziś prawie 2 biliony. A jeśli doliczyć fundusze pozabudżetowe ukryte w BGK i PFR, mówimy o ponad 70% naszego PKB. Morawiecki z Glapińskim zadłużali nas jak dzieci z cudzą kartą kredytową. Tusk? Tusk ma tylko jeden pomysł. Euro. Ale zanim euro, przypomnijmy sobie, co się działo. 500+, potem przemienione w 800+, 300+, 13 i 14 emerytura to ponad 500 miliardów złotych. Pomoc dla Ukrainy to co najmniej 100 miliardów. Zbrojenia, Abramsy, K2, Hajmarsy na kredyt ponad 300 miliardów złotych. Tarcze antykryzysowe 212 miliardów złotych. Koszt samej obsługi długu w 2024 roku rekordowe 66 miliardów złotych. Efekt? Rekordowa dziura budżetowa ponad 180 miliardów złotych. Inflacja 18,4%. Glapiński drukuje, rząd kupuje, ale ludzie jedzą mniej i płacą więcej. I właśnie w tym momencie wchodzi niemiecka gazeta i to nie byle jaka, tylko Berliner Zeitung i mówi: Polska może skończyć jak Grecja, ale nie ma euro, więc nikt jej nie pomoże. To nie jest ostrzeżenie, to komunikat. Bruksela, Berlin i Frankfurt dają do zrozumienia: chcesz pomocy? Oddaj walutę, oddaj suwerenność, zgódź się na euro. Plan już działa. Tak samo jak działał w Grecji. Najpierw dławiący dług, potem zewnętrzna presja, wreszcie ratunek, ale za cenę wszystkiego. A jak to było w Grecji? W Grecji emerytury cięte o 40%, płaca minimalna minus 22%, bezrobocie młodych 60%, wyprzedaż majątku narodowego, w tym portów i infrastruktury. Kto rządził? Już nie Grecy, tylko technokraci z Unii Europejskiej. Tusk już zapowiedział, jeśli spełnimy kryteria, wejdziemy do strefy euro. Przypomnijmy zatem te kryteria. Dług poniżej 60% PKB. Mamy ponad 70%.
Deficyt poniżej 3%. Mamy ponad 5%. Stabilna inflacja i kurs. Mamy jeden wielki chaos. Jak to osiągnąć? Cięcia. Koniec 500+, koniec przywilejów, redukcje, podwyżki VAT, akcyzy, opłat lokalnych. Prywatyzacja spółek, ziemi, lasów. I przede wszystkim oddanie złotówki. A potem? Potem już nie mamy nic. Bo euro to nie tylko waluta. To kaganiec. Dlaczego? Przyjrzyjmy się faktom. Chorwacja. Po wejściu do euro wzrost cen o 12% w 3 miesiące. Włochy? 2 dekady stagnacji płac. Grecja? Kolonia długu. Hiszpania. Po wejściu do euro realny spadek płac o 16% i bezrobocie sięgające 25%. Portugalia? 20 lat zależności od funduszy strukturalnych bez realnego wzrostu gospodarczego. A Polska? Polska ma być następna. Nie pytają nas o zgodę, nie planują referendum. A przecież to ostatnia rzecz, jaką Polacy jeszcze kontrolują. Własna waluta. To decyzja ponad nami. PiS czy PO, Lewica. Wszyscy grają w tą samą grę. Jedni zadłużają, drudzy ogłaszają ratunek, trzeci klaskają. Grzegorz Braun powiedział kiedyś: Polska będzie niepodległa albo nie będzie jej wcale. Dziś jesteśmy krok od tego drugiego. Bo nie będzie ani armii narodowej, tylko kredytowa. Nie będzie pieniądza, tylko euro z Frankfurtu. Nie będzie decyzji w Warszawie, tylko zatwierdzenia z Brukseli. Gdy Polska wejdzie do euro, staniemy się rynkiem zbytu, nie graczem. Stopy procentowe będzie ustalał Europejski Bank Centralny, a nie NBP. Kredyty, inflacja, bezrobocie będą zależne od sytuacji, ale nie Polski, tylko Niemiec i Francji. A jeśli dojdzie do kryzysu, to nie ratunkiem będzie polska reakcja, tylko czekanie na decyzję ze stolicy Europejskiej Federacji. I najgorsze, społeczeństwo milczy. Nie ma protestów, nie ma sprzeciwu, tylko Netflix, kredyt hipoteczny i wiara, że jakoś to będzie. Otóż nie będzie. Bo dziś nie trzeba czołgów. Wystarczy zadłużenie, inflacja i propagandowa narracja z zagranicznej gazety. I podpis. Jeden podpis, który zabierze nam walutę, wpływ na gospodarkę i resztki niezależności. A potem? Potem już nie będzie odwrotu. A historia zapisze to tak. Polacy sami demokratycznie zgodzili się oddać wszystko w zamian za nic. I nikt ich do tego nie zmuszał.
Jeśli ten film dał Ci do myślenia, zasubskrybuj kanał NiepoprawniPoPrawej. Tu mówimy to, czego inni się boją. Bez cenzury, bez poprawności i bez litości. Dołącz do nas, zanim całkiem odbiorą nam głos.